Dobra, dzień dobry.
Dzisiaj będziemy przychodzić przez portal.
Dzisiaj, dzisiaj będziemy przechodzić przez portal i mam takie fajne cacko. Patrzcie, patrzcie na to.
Zepsułeś portal.
Widzicie? Normalnie wchodzę sobie.
No.
O nie. Yy, dobra, jakieś pieski. O, gasta z je będą. Dobra, yy, co my możemy tu robić na razie Wendu? <gasps> Tylko umierać, ale my jesteśmy na kreatywie, więc tego raczej nie zrobiłem. Ej, to jest... Nie, bo to jest mój śnieg, który ja stawiałem tutaj. I dzisiaj... A czekaj, a ten... Dzisiaj może... Teraz będziemy Wendu... Um, ten... Z pingwinami się... Um, ten... Um, wymieniać. Dobra. Um, tutaj zrobię o dwa bloki. Dobra. I dam tutaj tego pingwina i masz tutaj troszkę złota. Chcesz? No to daj coś innego. Się nabierze w te złoto, czy nie? Bo ja mogę stąd je zabrać.
A. Jak widać, to jest, tu jest zbyt ciemno, to oni tego nie widać, no bo... I jak chcecie dalszą y, zobaczyć stronę, musicie zasubskrybować i dać łapeczkę w górę.
No chyba tak. Oczywiście, subskrypcja.
Bo inaczej nie, bo inaczej nie będzie drugiego y, z, te, y, z tego filmika.
No części, drugiej części. Nie będzie, jak nie zostawicie suba oczywiście.
Suba i oczywiście
Sub najważniejszy.
najważniejsze to subskrypcja.
No, no, subskrypcja bardzo ważna. Musicie, wbijamy dziesięć subskrypcji, bo na razie no, no tych subików to mamy zero. Więc lepiej wbijajcie na kanał. I subskrybujcie oczywiście.
A my już wracamy do naszego domku.
Jest.
Dobrze, to
O, a, dobra, tutaj mamy, dziś, dzisiaj prezentuję te, ten, ten, te domki, bo wcześniej, bo, dobra, te dom, teraz prezentuję to, to jak, no, dmuchaniec.
dmuchaniec.
Um, patrzcie, jak on wygląda super. To jest skocznia.
Tak.
Pum, pum, pum.
Pod spodem jest glutek.
No, patrzcie, slime. I dlatego tak się da skakać, ale ledwo się da skakać, jak się z góry nie skoczy.
Co teraz? O, patrzcie na te duszki. One są najgorsze. Paula ich tyle nas respiła. A ja nie mogłem.
Nie no, sorry, to nie ja.
Dobra. To ty.
Kłamczu.
Nie, nie jestem kłamczuchem. Dobra. E, patrzcie.
A w ogóle to...
Ale patrzcie na to, jakie ładne.
A w ogóle to jest mój kanał, a więc bijajcie mi suby.
No mój też, mój też, mój też, mój też.
Marcel to jest pomocnik.
No, no czasami nagrywam, czasami ty nagrywasz, więc to mój też kanał. Yy, no bardziej twój wiem.
Bardziej mój kanał.
Yy, a może dokończymy jeszcze ten domek, dobra.
No bo na moim Foxie. Ej, ale ja mówię co jak.
Bierzemy oczywiście. No bo to twój domek. Yy, sobie wezmę tutaj staczek i sobie podbudujemy. Jest. To są oczywiście ametystowice, jakbyście nie wiedzieli.
Nie wiedzieli.
Jak pierwszy raz oglądajcie, no to oczywiście zostawcie tego subika jednego.
Bo ja dopiero kanał mam już od... Y, y, y,
Od piętnastu godzin.
nie, nie. Ja mam kanał od...
Prawie cały dzień chyba, no.
Nie, ja mam kanał od dwa lata.
Jak dwa lata? Na YouTubie?
No nie pamiętasz?
Na YouTubie masz dwa lata? Yy, dobra. Kończymy to. I żadne dwa lata. Ona was tylko kłamie, a za oszukanie widzów się płaci tysiaka. No, więc lepiej nie,
Dobra, nara.